Cześć, z tej strony Ania i Dawid. Witamy Cię w drugim odcinku z serii Chodź na KETO.
Zmiana diety to zmiany w organizmie, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o ketoadaptacji, jej objawach i o tym, co robić, a czego nie robić.
Podczas ketoadaptacji dochodzi do gruntownych zmian w Twoim organizmie, a obejmują one między innymi to, skąd organizm będzie czerpał energię. Dodatkowo dochodzi do zmian również w gospodarce elektrolitowej. No i generalnie sama dieta, zmiana diety to zmiana między innymi w mikrobiocie jelitowej.
Najczęstszymi objawami na ketoadaptacji są bezsenność, bóle głowy, osłabienie, suchość w ustach, czy chociażby problemy jelitowe takie jak biegunka, niestrawność i zaparcia. Co powoduje te objawy i co w diecie nasila właśnie te niekorzystne objawy adaptacji?
Innymi słowy, porozmawiajmy sobie o błędach. Do nich możemy zaliczyć na przykład spożywanie za małej ilości kalorii. Dodatkowo często dochodzi pomijanie śniadań, na przykład na rzecz wydłużania postu lub zamieniania śniadań na przykład na kawę albo kawę kuloodporną.
Ponieważ na ketoadaptacji dochodzi do zwiększonego uwalniania sodu wraz z moczem oraz do generalnie utraty wody z organizmu, najczęstszym błędem jest przyjmowanie zbyt małej porcji elektrolitów wraz z dietą. Błąd ten wynika przede wszystkim z nadmiernego przeceniania wartości sodu w diecie, a niedoceniania wartości potasu czy magnezu, które zawierają się w warzywach czy owocach. Kolejnym błędem jest dodawanie do diety paradoksalnie zbyt dużej ilości tłuszczu. Nie tylko naraz w posiłku, ale generalnie zbyt duża ilość tłuszczu w naszej diecie może powodować nie tylko niestrawność, ale także właśnie przelewania biegunki, co jeszcze potęguje odwodnienie i Twoje gorsze samopoczucie. Na adaptacji wcale nie chodzi o to, żeby zalewać się tłuszczem. Chodzi po prostu o to, żeby ograniczyć węglowodany i trochę zwiększyć podaż tłuszczu, tak aby zapewnić sobie prawidłową podaż energii w ciągu dnia.
Do kolejnych błędów podczas ketoadaptacji można zaliczyć usuwanie błonnika z diety w obawie przed nadmierną podażą węglowodanów, na przykład z warzyw liściastych. Jest to spory błąd, przez który później nasze jelita mogą cierpieć, a my możemy dojść do błędnego wniosku, że błonnik jest nam niepotrzebny albo wręcz będzie nam przeszkadzał. Mówimy tutaj o rozsądnych, normalnych porcjach błonnika, o niepopadaniu w żadną ze skrajności. Kolejnym błędem jest stawianie na produkty wysoko przetworzone, takie jak wędliny, kabanosy, majonez, wyroby wędliniarskie czy wysoko przetworzone mięso. To najczęściej doprowadza do sytuacji, w której mamy nadmierną podaż sodu i niedostatecznie dużo potasu.
Jednym z większych błędów jest nieliczenie kalorii, co skutkuje tym, że jeśli podjadasz, to podjadasz to, co jest tłuste, a niestety to, co jest tłuste, ma bardzo dużo kalorii. Orzechy, Tłuste wędliny, tłuste sery. Tak, są to produkty ketogeniczne, ale niestety mają bardzo dużo kalorii i może to skutkować tym, że na ketoadaptacji przytyjesz. Kolejnym bardzo częstym błędem jest ograniczenie podaży białka na diecie ketogenicznej z myślą, że białko wyrzuci nas ze stanu ketozy. No nic bardziej mylnego. Cała koncepcja wywodzi się jakby z diety ketogenicznej dedykowanej osobom z padaczką lekooporną, natomiast jeżeli się odchudzasz, takie zalecenia nie są dla Ciebie adekwatne. Na diecie ketogennej pamiętaj, żeby dbać o podaż białka, nie ograniczaj tego produktu, produktów białkowych w diecie i pamiętaj, żeby każdy posiłek zawierał minimum dwadzieścia gramów dobrego białka. Ponieważ białko ma bardzo wysoki indeks sytości, odpowiednia podaż białka zarówno w posiłkach, jak i dobowo pomoże Ci pozbyć się uczucia podjadania, uczucia głodu i chęci sięgnięcia po coś słodkiego lub słonego.
Do dwóch ostatnich, najczęściej spotykanych błędów można zaliczyć to, że jemy za rzadko, wydłużamy sobie niepotrzebnie okno postu, na przykład rezygnujemy ze śniadań albo przenosimy wszystkie posiłki na drugą połowę dnia lub na noc. To zupełnie niepotrzebnie może nasilać sygnały głodu oraz stresu i skutkować tym, że będziemy jeść za dużo lub objadać się kompulsywnie. Jest to po prostu za duży stres dla naszego organizmu, szczególnie na początku drogi i szczególnie wtedy, kiedy nie uwzględnimy innych czynników stylu życia, jak na przykład godziny pracy czy aktywność fizyczna. Mówimy tutaj wciąż o indywidualnym podejściu, ponieważ jeżeli wstajesz o piątej rano, a idziesz spać o dwudziestej drugiej, pracujesz od ósmej do szesnastej, a po pracy jeszcze wykonujesz trening w rejonach późnego wieczora, jedzenie dwóch posiłków dziennie i kończenie o godzinie czternastej jest po prostu dla Ciebie nieoptymalnym rozwiązaniem.
I w drugą stronę, jeżeli masz pracę siedzącą i masz bardzo mało aktywności fizycznej w ciągu dnia, to też jedzenie pięciu posiłków nie będzie optymalnym rozwiązaniem dla Ciebie.
Ostatnim dość kontrowersyjnym błędem może być nadmierne i czasami nieuzasadnione stosowanie postów podczas ketoadaptacji, zwłaszcza jeżeli dodamy do tego ogólnie stresujący tryb życia i na przykład deficyt kaloryczny. Dla organizmu jest to po prostu za dużo. Stosując posty podczas ketoadaptacji może rosnąć ryzyko jeszcze większego tracenia wody i elektrolitów oraz dodatkowego nasilenia sygnałów głodu i stresu. To nie jest optymalny moment na to, żeby dokładać sobie oprócz ketoadaptacji dodatkowe okresy postu. Na to będzie jeszcze czas i będą inne, lepsze konteksty. I to nie jest tak, że jesteśmy wrogami postu. Jesteśmy wrogami używania narzędzia w nieodpowiednim celu i nie dla każdego. Nie ma uniwersalnych narzędzi. Post jest narzędziem.
Należy dostosować je indywidualnie do danego człowieka.
Skoro wiesz już, jakie są typowe błędy podczas ketoadaptacji, teraz porozmawiamy o tym, co robić, żeby tych błędów uniknąć i jak naprawić błędy e, adaptacji i objawy, które być może już Ci towarzyszą. Na sam początek weźmiemy temat kalorii. Przede wszystkim po prostu licz kalorie. Pamiętaj, że zarówno zbyt mała, jak i zbyt duża podaż kalorii będzie sabotować Twoje samopoczucie i sabotować kształtowanie sylwetki. Proces liczenia kalorii wcale nie musi być żmudnym i trudnym procesem. Wystarczy, że wykorzystasz do tego powszechnie dostępne narzędzia, takie jak aplikacje dietetyczne, czy chociażby sposoby i metody odmierzania makro- i mikroskładników za pomocą porcji. Kolejnym ważnym elementem są śniadania. I co by nie mówili na mieście, zjedz to śniadanie, zanim wyjdziesz z domu do pracy, szkoły, biura czy na trening. Śniadanie to podstawa przede wszystkim postów przerywanych, takich jak wczesny E T R F, o którym opowiemy w kolejnych odcinkach. Natomiast pamiętaj, że bez śniadania po prostu nie będziesz miał energii na cały dzień. I nie zastępuj śniadania kawą kuloodporną. W śniadaniu powinieneś zawrzeć odpowiednią ilość białka, zdrowe tłuszcze i dzięki temu będziesz miał stabilny poziom glukozy we krwi, również na diecie ketogenicznej.
Dodatkowo warto pamiętać, że pomijanie śniadań może nasilać sygnały głodu i stresu w drugiej połowie dnia, czego nie zawsze jesteśmy w stanie od razu powiązać ze sobą, a często dzieje się tak, że pomijamy śniadania w pierwszej połowie dnia, dajemy więcej kawy, więcej stymulantów, dodajemy kawę kuloodporną, a w drugiej połowie dnia, kiedy już zaczynamy jeść, okazuje się, że jemy za dużo, nie możemy przestać albo chce nam się podjadać. To jest między innymi, to może być między innymi powód niejedzenia śniadań. Krok trzeci, mega ważne. Postaw na nisko przetworzone składniki. Może nie w stu procentach, ale chociaż w tych osiemdziesięciu. Niech Twoja baza składa się ze składników nisko przetworzonych lub nieprzetworzonych. Dzięki temu upewniasz się, że Twoja dieta jest zdrowa, jest gęsta odżywczo, zapewnia Tobie witaminy, minerały, niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, ale również wspomaga w kontroli apetytu oraz dostarcza elektrolity. Bardzo ważny krok. Krok czwarty to białko. Nie boimy się białka. Gdzieś między półtorej a dwa gramy białka na kilogram całkowitej masy ciała będzie dobrą wartością wyjściową. Dzielimy sobie tą podaż dzienną na taką ilość posiłków, aby były one dla nas po prostu komfortowe.
Nie boimy się białka. To bardzo ważny punkt, dzięki któremu będziemy mieć kontrolę apetytu, a przy okazji źródła białka to również źródła wielu ważnych witamin i minerałów. A skąd brać to białko? Wbrew obiegowej, mainstreamowej opinii na diecie keto, źródła białka to nie jest tylko spalona karkówka czy wątróbka. Oprócz tego mamy naprawdę dużo innych ciekawych źródeł białka. Może być to wołowina, wieprzowina, drób, owoce morza, ryby, jajka, nabiał. Jest tego naprawdę sporo. Warto używać różnych źródeł białka, nie ograniczać się tylko do jednego czy dwóch.
Pamiętaj również, żeby skupiać się na chudych źródłach białka, takich jak pierś z kurczaka, pierś z indyka czy chudy nabiał. Natomiast nie bój się fermentujących serów, dlatego że są one świetnym źródłem mikroelementów, takich jak chociażby wapń, dlatego śmiało włącz również parmezan do swojej diety.
Teraz ktoś może zastanawiać się, jakim cudem na diecie keto mówimy o chudych źródłach białka. To nie jest tak do końca, że tłuste źródła białka są złe, ale mając chude źródła białka do wyboru, mamy większą kontrolę nad kolejnym ważnym punktem, jakim jest tłuszcz. W momencie, kiedy bazujemy na chudych źródłach białka, mamy większą kontrolę nad tym, ile oraz jakiego rodzaju tłuszcz dodać do swoich posiłków. A to będzie bardzo ważne podczas komponowania diety dla poszczególnych osób.
No właśnie, i z czego ten tłuszcz w diecie czerpać? Przede wszystkim zamień masło, śmietanę trzydziestkę, mascarpone i dużą ilość oleju kokosowego bądź smalcu, zamień na oliwę z oliwek, lekkostrawny M C T i odrobinę świeżego masła bądź tłuszczu naturalnie zawartego w produktach spożywczych takich jak tłuste ryby morskie czy właśnie tłuste, długo dojrzewające sery. Na diecie keto świetnym źródłem tłuszczu są również orzechy, nasiona, pestki czy awokado. Unikaj natomiast takich źródeł tłuszczu jak przetworzone tłuszcze roślinne, wysoko przetworzone, przede wszystkim takie jak olej kukurydziany, olej sojowy czy na przykład olej słonecznikowy.
To nie oznacza, że jesteśmy wrogami tłustych mięs, albo tłustego nabiału, albo oleju kokosowego, ale w świetle badań naukowych widać wyraźnie, jakiego rodzaju tłuszcze powinny być naszą główną bazą i do nich należą właśnie oliwa czy M C T, a które stanowią fajny dodatek.
Unikać nie znaczy eliminować. Jeżeli raz na jakiś czas spożyjesz pyszny keto deser albo naprawdę dobrego steka z porcją masła, to absolutnie nic się nie stanie. W myśl zasady osiemdziesiąt na dwadzieścia na pewno nie zrobisz sobie krzywdy.
Poza tym pamiętajmy o indywidualizacji. Dla dwóch różnych osób, w dwóch różnych sytuacjach, z dwoma różnymi Składami ciała chociażby, czy stylem życia, ten sam posiłek może wykazywać zupełnie inny wpływ na zdrowie. Kolejny krok to elektrolity. To jeden z dodatkowych powodów, dla których tak ważne jest to, żeby bazować na produktach nisko przetworzonych. Oprócz tego zadbaj o odpowiednie nawodnienie oraz dodaj do swojej regularnej suplementacji ketoelektrolity, w szczególności sód, potas i magnez w odpowiednich proporcjach. Pamiętaj proszę, że o ile to prawda, że sód jest ważny, jest niezbędny, to nie może być kosztem obniżonej podaży potasu. I sód jest ważny, i potas. Zadbaj również o potas.
Ostatnia, myślę, że jedna z najważniejszych rad to uzbrój się w cierpliwość. Pamiętaj, że zdrowa dieta to nie wyścigi albo gra na punkty. Tu chodzi o Ciebie i o Twój komfort życia, a także profilaktykę wielu różnych chorób cywilizacyjnych. Daj sobie czas, potraktuj to jako coś, co robisz wyłącznie dla siebie i swoich bliskich i po prostu ciesz się procesem.
Mamy nadzieję, że ten odcinek pozwolił Ci zrozumieć lepiej, skąd biorą się główne błędy na diecie keto, za jakie objawy mogą one odpowiadać oraz co zrobić, aby ich nie popełniać. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Chodź na keto.